Witam wszystkich na warsztacie. Dzisiaj ta wiertareczka z wystawki Makity. Zobaczymy, czy działa, czy uda się ją naprawić, co ją tam boli w środku. Wtedy jak ją przywiozłem, to nie zauważyłem od razu brak przełącznika. Wiercenie i wiercenie z udarem. Ktoś ją rozkręcał, jak widzicie. Ona w takim stanie była, nieposkręcana. Tu są jeszcze śrubki. Także ktoś ją próbował coś tam reanimować chyba. No. Tu ma jakieś luzy na futerku, nie wiem czemu. Może ją najpierw skręcę delikatnie. Zobaczymy, czy w ogóle zagada. W trzech miejscach, żeby usztywnić silnik. No tu ma jakieś luzy, nie wiadomo na czym, czy na łożysku, ale to sprawdzimy zaraz. I czy w ogóle, czy w ogóle zatrybi. No to chwila prawdy. No powiem szczerze, nie wiem co jest. Działa. Prawo, lewo. Też działa. No kurde jaja, no. Nawet nie śmierdzi z niej. No ciekawostka. Czemu ktoś to wyrzucił? Rozkręcali. No dziwna sprawa. Zobaczymy, co tam w środku jest. Jak widać, kurde, stan zewnętrzny. No kurde, idealny, no. No ciekawe. Dobra, wyłączone z gniazdka, wyłączone. Dobra. Momencik, gdzie ten przewód jest przykręcony? Czy z tej strony? Z tej strony, czyli na drugą stronę trzeba ją otwierać.
I co jest grane? Co jest grane? Aha, na łożysku jest wyrąbane. Coś... Dziwna sprawa, no. Dziwna sprawa. Nie, no łożysko tyle ma, tyle ma pracowania, choć za dużo. Za dużo ma na boki, mi się wydaje. Także to może być to. Zębatka, jak widać, nieuszkodzona. Duża. Na silniku. Też nie widzę, żeby była uszkodzona. No to czemu, kurde, ktoś to... No, to nie spało. Czemu ktoś to wyrzucił? Heh. I to w takim stanie, no. Tu łożysko jest dobre. To łożysko ma bicie, na pewno. Dlatego tu pracuje. Widać, że jest... Nie powinno tak chodzić. Także niestety łożysko trzeba by wy-, y, dokupić i wymienić. No i dokupić ten przełącznik z udarem. Tu mamy wszystko, czy tu czegoś brakuje? Nie widzę, kurde, tak dokładnie. No, chyba wszystko jest. No dziwna sprawa. <clears throat> Będę musiał popatrzeć za, za przełącznikiem. Łożysko takie dokupić, wymienić, żeby tych luzów nie było. No i kurde, będę widział, czy to będzie działać. Tu też nie jest wyślizgane. No jak widzicie, taka wiertareczka z wystawki. Działać działa, ale brak tego przełącznika jest. I tu ma luzy jakieś. Także to, to jest do zrobienia. Najważniejsze, nie iskrzy w ogóle. Tutaj nie widzi, nie widać, żeby ktoś grzebał więcej. No kurde, ciekawostka, no. Że ktoś takie coś wyrzucił. Zastanawiające.
Złożę ją jeszcze raz do kupy. Dobra. Złożona, złożona. No, tu jest, tu jest luz. Normalnie nie widać w ogóle, żeby gdziekolwiek jakieś iskry były. No kurczę. Dobra, prawo, lewo. No nie wiem, w szoku jestem, bo wiertarka wygląda, jak widzicie, bardzo ładnie. Niewyobdzierana. Normalnie, nie wiem. Dziwna sprawa, że ktoś coś takiego wyrzucił. Może ten wyłącznik gdzieś komuś spadło i pękł ten wyłącznik. No ale to nie ma problemu z tym do, do kupienia, bo do Makity to są wszystkie części. Także na razie zostaje. Ja popatrzę sobie za łożyskiem, yy, za przełącznikiem wiercenie i z udarem. Model mamy, także bez problemu tabliczka widoczna. Dokupię i spróbuję złożyć. Mi się wydaje, że będzie działać jeszcze na sto procent. Także taka niedokończona naprawa, ale przynajmniej wiem, co w tym jest i że ona działa. Co wy na to? Co wy o tym myślicie? Takie rzeczy z wystawki. <laughs> Kurde. Pozdrawiam serdecznie, do następnego razu.